Wolę te lepiej, kurwa. Zobaczcie, jak se śpią. O kur... O, mamon tu jeździ tym. Przepraszam panów, przepraszam, sorry. A nie. Ale bokiem można jeździć, po. Oj. A. Dwie dychy znalazłem. Zobacz, jaka ekipa, ty. Chodź, jak się uda, to masz. Patrzcie, co kupiłem. Czat gdzieś. Witam się lakatę i pod cześćkawi. Ogólnie mam pytanie, czy można na Twitchu jeździć z odblokowanymi licznikami? Tak statystycznie, wyobraź sobie, że ktoś ma rower, nie? Na odblokowanym liczniku. To ten, chyba kara, nie? Na szczęście ja mam wszystko zrobione zgodnie z prawem na tym rowerze i nie powinno takich sytuacji być. No to, że mogę tym rowerem jechać na przykład jakbym chciał 90 na godzinę, o. Ale oczywiście tak nie zrobię, bo to nie jest motocykl. Ruszamy, oby było dobrze. Halo, halo, halo. A widzicie tu kilometry na godzinę? A kurwa, to są mile. Ile jedna mila to kilometrów? Tak, dwa? Dwa chyba, nie? Niecałe. Sprawdzimy, patrzcie. Co wy na to? To było jakieś 9 km na godzinę. Można jechać tylko 25, więc 9 km na godzinę to było. Ja pierdolę, o kurwa, pierwsza górka na nowym rowerku. Jazda. Ja pierdolę. Ej, wyjebie się, bez wspomagania. Ty, nie wyjebało streama? LOL. Kurwa, jak zimno, ej, przesada jest. Trochę mnie pojebało. Najbardziej to mi zimno w paluszki. Kurwa. Jedziemy tam, gdzie dziki były ostatnio. Zobaczymy, jak woda wygląda. No to jazda. O kurwa. Nie, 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 dobra. Łańcuchy muszę zamontować. Wolę te lepiej, kurwa. Zobaczcie, jak se śpią. Głowy w wodzie jak strusie. Utopiły się. Martwe to nawet lepiej, bo można zjeść. Pokazać wam sprzęt teraz. Tutaj takie coś, mam łańcuch tu, tutaj to, tu jest akumulator. On się szybko rozładuje, nowy siodełko taki. Silnik. On w ogóle jest bardzo smukły jak na elektryka. No i co, no tutaj ten, tutaj Shimano się wita z wami, rower. A ja wyglądam tak. Człowieku, drill time. Wyłączyłem streama. No i kurwa za to, że oszukałeś, człowieku. Wysyłamy cię na testy gitownicze do Mamona. Tak kurwa nie będzie. O, tutaj są te, to są wody termalne, gorące źródła warszawskie. O, kaczki kurwa w drifcie, widzicie? Ty, kaczki driftem płyną. Dobra, to wam muszę pokazać, kurwa. You see me rolling, they hating. Patrz kurwa, jak bokiem zapierdala. Ty, tu kolejne.
<laughs> Porwała je woda i nic nie mogą. 8 jedzie na wspomaganiu i to jest od 1 do 6 tryb, czyli wiesz, jeżeli chcesz, żeby wspomagał delikatnie, to 1, mocniej 2, 3, a na szóstce to tak naprawdę raz na jakiś czas tylko robisz manewr kołowy, nie? Limit prędkości tutaj jest ustawiony na polskie drogi wedle prawa i jest nic nie zmieniane. Normalnie ma ustawiony taki tryb, że jak wyczuwa chodnik, to zatrzymuje się. Zresztą patrz. Ścieżka rowerowa, chodnik. Widzisz? A może to zrobię? A chuj. O kur... To są schody, ja pierdolę. Zajebiście się jeździ w zimę, bo puste ścieżki. Wejdziemy na jakąś kawkę. Będę jechać tu, bo kurwa śnieg pada. Tutaj nie ma śniegu. O kurwa, co? Oj! A, kurwa! Dlaczego ono pada? <laughs> Powiedział jakiś stary dziad. O, poduszki, materace, kurwa. O, mamon tu jeździ tym. Nie wiem, czy widzieliście i czy zrozumieliście żart, ale... O. Robimy tak. Ty, to się kurwa kręci. Obraziła się. Ale kaczuszek. O kur... O ja! O chuj, o chuj, o chuj, o chuj. Ha. Kurwa, jak pójdzie przodem i mnie rozproszy. No nie. Jaka mafia, ty. I'm out with the hood. Yeah, yeah. Idę zrobić wywiad, co się słucha. Przepraszam panów, przepraszam. Sorry, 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 sorry. Pozdro. Mnie się nie boją gołębie, bo ja jest... O, to jest na rower. Mnie lubią gołębie. Ty, jakbym miał chleb, to bym im dał. Ciekawe, czy da się bez trzymanki jeździć na tym rowerze. No, jeszcze trochę poduczę i git. Co jest, ty? Jaki tuning, widzieliście to? Jak nie widzieliście, jak się kurwa obróciłem? Dajcie pieniądze. Halo, halo, gdzie pieniądze? Wyglądam jak kurwa pomidorek. Kurwa, no gdzie pieniądze? O, pieniądze!
Detr 00X przesyła 10 zł.
Siema, siema, dzięki za to. Zobacz, szare gołębie. Te, łabędzie, jakie piękne. Młode łabędzie.
Łabędzie od... Ty wiecie, że one do mnie wychodzą? Zuba. Siema. Pewnie chcą jedzenie. Gówno mam dla was. No kurwa, co poradzisz? Nic nie mam. Ty zejść do nich? Czy one do mnie przyjdą? Pogłaszczę ją. Ty, ale ja tu nie wejdę później, ziom, bo ja mam sportowe buty. Ona mnie upierdoli. Zapewnię wam posiłek. Nie no, tutaj gdzieś powinny być takie te spoty, gdzie... O, to, patrz! Ciekawe, czy to działa, bo to się kręci i tutaj można ziarenka wyciągnąć. O, sprawdź dostępność. Lampka się świeci. Pokarm jest dostępny. A, wrzuć złotówkę. O nie, nie mam kurwa drobnych. No nie. Gołąb już na mnie kampi, zobacz. Ej, dobra, idę wypłacić siano. Ty... Dobra, tutaj nie... Dobra, sprawdzimy drogę hamowania. Hamuję przy tej ławce drugiej. Hamuję. Nie no, szybko hamuję. Hamuję tak szybko, jak jedzie. Czyli szybko. Co jest, tu nie można wjechać? A co, ja kurwa teraz tu... Mamy to! Zobaczcie, tutaj są dźwigi. Najprawdopodobniej jakiś hejter się wyjebał. Teraz go pomagają. <laughs> Orochimaru. Proszę zobaczyć. Na taką dżownicę się wieloryby łowi. Jest otwarte? Coś tam siedzi, no. Jakaś herbatka zimowa będzie. Posiedzę na dworze, bo nie chcę w środku przeszkadzać ludzikom. Zimno trochę. Patrz, widoczek mam. Ogrzejemy i lecimy w świat dalej. Jak mam morsować, jak na rowerze jestem? Ja już się kurwa trzęsę. <laughs> Bez ruchu tragedia jest, kurwa. Kurwa, ile fusów. Ale takie dobre fusy. Ale dobra. Człowieku, jeszcze z tymi fusami to zjem, bo są pyszne. Są jakieś kurwa boróweczki czy coś. O nie, ja to muszę zjeść, ty. Widzisz tą malinkę? To jest misja, stary. O. Dobra, nie uda się. O, goździk. A nie. O kurwa. 5% baterii. Szybko, szybko, szybko. Kurwa. O nie, nie, ładowarka. O kurwa. Dwie dychy znalazłem. O, złotówka, ty, w kieszeni. Zobacz. 4 ziko. W kurtce miałem, zajebiście, bo to zimówka, to pewnie z nardy jakiś. No nie pierdol, kurwa. Ah.
Żem zrobił. O kurwa. Ale bokiem można jeździć, pa. Ale... Nigdy, kurwa, nigdy tak nie robię. O, tutaj jest ogród. Mogę wam na niego zabrać, jak będzie otwarty. Ty, jak jest na czerwonym rower, to znaczy, że nie można, bo nie jest przekreślony. No niestety. Idziemy szukać sklepu rowerowego. A kurwa, znowu w oko dostałem. Ja pierdolę, kurwa. Gdzie są okulary, kurwa, jakieś? Tu jest galeria. O, sklepy. Idziemy w lewo. Stary, moi widzowie są policjantami. Jeden już mi dał pouczenie raz. W metrze, bo maseczki nie miałem kiedyś. Z Kasią byłem, pamiętam. I podchodzi, mówi, co, czemu pan Remsua nie ma maseczki? I chuj. A tylko raz, kurwa, metrem stwierdziłem, że pojadę. O, w sobotę zamknięte, kurde. A do dupy takie coś, kurwa. To wygląda jak GTA San Andreas. Była taka lokalizacja, taka ośka. O, ej, jedziemy na Starówkę. Tam będzie ładnie. Uff, dobra, na luziku. Odblaski mam tylko. Mogłem ich, kurwa, przepuścić, bo przecież mają pierwszeństwo. Ale chuj w to. Pierwszy byłem, kurwa. Jakby mnie złapali, to mam gaz pieprzowy w prawej kieszeni. Albo w lewej. Nie powiem dokładnie. Ciekawe, po co ktoś przyjeżdża do Polski na wycieczkę do Warszawy, kurwa, nie? O 10 rano, o czym oni opowiadają? O tych kościołach wszystkich, kurwa, i hotelach tu. Kurwa, tutaj straż miejska, ty, ale pizda. Ja nie wiem, czy ja dobrze jadę. O kurwa. Człowieku, człowiek się stres... Wpadła mi, kurwa, opona do rynienki. Jak chuj dobrze. Ej, można tu jeździć? Nie wiem, kurwa, gdzie ja jestem. Kosta, ej, ale ładnie tu pachnie piernikami, kurwa. Dobra, czy ja stąd jakoś wyjadę, tak logicznie? Tak, tam do końca i będę przy Wiśle. Bo tam, kurwa, na rowerze to daj spokój. Jak coś z globą mam dostawę. Zajebiste. Ziomek se gra. Ty, klasa teren. Wajbik jest, ludzie się pobudzili. Jak klimatycznie tu jest, ty. Ty. Koniki. Tam jest Wisła. Zrobiliśmy kółeczko. Nie no, nie mogę przesadzać z prędkością, bo tu przyczepność to jest jak kurwie, jak kurwa majtki do prostytutki, nie? O kurwa, to są schody.
Dobra, i mamy kawiarnię. Czy może być lepiej? O kurwa, ale mi odbiło na kinolku. Nurek, stary, ja się boję, jaką mam fryzurę, jak ściągnę to. Dobra, teraz najlepsze. Odzież termiczna, dobra, mam szamkę, dobra. Czy polega jakieś fajne, ciepłe ubranie? Bluperia.com. Ale nie mamy do aktywności fizycznych, więc nie kupuj, pierdol to. No nakarmię łabędzie, jak będziemy wracać, bo to w drodze powrotnej. Oficjalnie wyzywam cię, Mamon, na pojedynek w formule MMA. Z Mamonem jesteśmy ugadani, że na ryby pojedziemy. Więc jak zbierzemy ekipę, to może się uda i pojedziemy wszyscy. Wydaje mi się, że takie rzeczy są o wiele lepsze niż jakieś kurwa na siłę awantury. Pamiętacie, jak ostatnio mówiłem, no nie ostatnio, kiedyś już, że te freak fighty to dupa? No nie ma freak fightów już. Chcecie coś trzeba zobaczyć na tym rowerze specyficznego? Tak? Kurwa. To nie było pytanie rzędu tak, nie, tylko propozycyjne. To ja na pizzę. Do widzenia. No siema, Mamon. Słyszałeś, jak cię na walkę wyzwałem? Nie? To dobrze. Cofam swoje słowa, abyś tego nie oglądał. Wstałbyś z wrażenia, jakbyś to usłyszał. <laughs> Nie no, mamą, fajny ziutek z ciebie. Na te ryby musimy pojechać kiedyś. Ryby akurat uważam, że fajny event, nie? Nawet zebrać ekipę z CS-a całą. Chłopaków jakby chcieli. Taką drużynką to można naprawdę fajnie się pobawić. Dobra, wiecie co bym zrobił? Mam plan. Będę robić śnieżki i na rowerze rzucać w randomowych przechodni i szóstkę włączać i zapierdalać na szóstce na przyspieszeniu maksymalnym, nie? Żeby mnie nie złapali nigdy. Albo wrócę, może tam jeszcze ci policjanci na tych koniach są. Zobaczymy, kto jest szybszy, bo mój rower ma 0 koni mechanicznych, a oni mają 2. Ale ktoś ładny ten zrobił, graffiti. Fajne. O, kutry rybackie, ty. Ej, tutaj nie jeździłem nigdy. Testujemy nowe miejsce. Nie wiem, co to jest, nie byłem tutaj nigdy. Ty, co to jest? Ale fajnie. Zajebista droga. Co ten znak oznacza? Chuj wie, jedziemy. Już 4 gwiazdki mam pewnie. Wydaje mi się, że w tą stronę się nie jedzie niestety. Ty, no nie ma opcji, że ja dobrze pojechałem. Wracam, nie będę tam jechać. Dobra, patrzcie, jakie turbo teraz zapierdolę. Ale go wyprzedzę, kurwa. W końcu mogę ludzi wyprzedzać. Pamiętacie, jak mnie stare dziady, kurwa, wyprzedzały? A Kasia chrapie pewnie. Kurwa, na drugi bok się obraca. Zamiast ze mną na rowery piękne w taką pogodę. Kurwa, śnieżek spada. Poszliśmy sobie na herbatkę, to ta drzymie se. No i oj, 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 co tu się stało?
Jojojo, o kurwa, ty, to wypadek jakiś. O, policja, jedziemy zobaczyć, co tam u nich. O, rowery! O, jakiś rajd tu będzie, zobacz. Maraton jakiś, ale w zimę? Kurde. Dobra, jedziemy do sklepu rowerowego po okulary. O, kaski są, ty, może kask bym sobie kupił. Mogę z rowerem?
Tak, no.
Kask bym wziął. No na moją głowę, taki, nie wiem, one są na rozmiary. Ale jak brałem na nartach, to była L-ka. Więc nie wiem, czy to ma jakieś porównanie. A to nie, obwodu nie znam bani. Mogę wziąć, przymierzyć i zobaczymy.
Za ciasny?
No, trochę większy. Najlepiej to tak, żeby czapka jeszcze tam się zmieściła.
Okej.
Ten to lata aż. Aha, już się... Aha, dobra. To może być ten rozmiar, ale jakiś inny kolor. Czarny. Jest git. Jest w porządku. Jeszcze czapę założy, będzie ludzik.
Tak, no i cena na takie Foxy to tam od 450 zł.
400? A, ale jazda. Nie no, ja po chodniku chcę tylko. Nie, no.
Opłaca się.
Ha.
Tak.
Nie, dobra. Bez sensu. To są jakieś inne, budżetowe pod ścieżkę rowerową.
Rozmiarowy podobny do Foxa. Jak idziemy?
W tą stronę. Założę z czapą od razu. Jeszcze trzy dopnę. Dobra, to nad kaskiem się jeszcze zastanowię. A okularki bym dostał jakieś?
Nie, okularów nie mamy.
Na luziku, bardzo dziękuję za pomoc. Dobra, to bardzo dziękuję za pomiar. Wiecie, nie oszczędza się na bezpieczeństwie. Kurczę, 400 to na pewno mi nie jest potrzebny taki kask, jak sam gościu mówił. A ten jeden był fajny, tylko miał czerwone akcenty takie dziwne i wyglądał jakby miał fryzurkę taką śmieszną. Pojadę sobie do jakiegoś zwykłego, sportowego, kupię za stówkę jakiś. Jeszcze, kurwa, ja widziałem, jak ten gościu śmiech chciał powstrzymywać, jak ściągnąłem, kurwa, czapkę i wyglądałem jak kogut. Puściutko to. <laughs> Rebel, rebel. <laughs> I tak by mnie złapali. No łącznie, ja bym się śmiał, jak ktoś by to oglądał i kurwa po tym streamie, wiesz, zliczali wszystkie moje czerwone światła. Jest kurwa, jakie czerwone, co? Kurwa, na ani jednym czerwonym świetle nie przejechałem. Twitch stuff, no one, no, no, no one. Kurwa, na tym, że nie schodzę z rowerka na pasach. I kurwa, wracam do punktu wyjścia, bo nie wiem, gdzie jechać. Jedziemy, czad nakarmić kaczki. Nie możemy dzisiaj mieć wszystkiego. Ale dużo zwiedziłem, więc jestem zadowolony. Też nie mogę przesadzać z aktywnością fizyczną. Jutro będę mieć takie zakwasy, że znowu rower na 7 lat ucieka. Nie wiem, kto tu robił tą kurwa ścieżkę, ty. Krychowiak był ostatnio taki chujowy na tym mundialu. No to kurwa, jak na poprzednim, jak jeden jest. To te ścieżki pewnie robił ścieżkowiak. To chciałem powiedzieć. Jako żart tematyczny i niestety się nie udało. Czad, ile jest stopni w Warszawie? Odczuwalna to jest minus 700, stary. O, są kaczki.
Misja wykonana. Hehe. Ale kaczek ty. A tu jeszcze gołąb ma swoją część. O, nawet łabędź, zobacz. O i cało wyje im chyba resztę. O ty. Się odwróciłem. Ziom, nie mam nic już. Wyluzuj. Ziomy, spokojnie. Kurwa, nie mam już. Ale mam jeszcze złotówkę, ty. Damy gołębiom. Macie. No zobacz, jaka ekipa, ty. Jak klikają. Siema. Ty ciekawe, czy mi z ręki zjedzą. O kurwa. Chodź, jak się uda, to masz. Ziomek, skuś się. No stary, zdecyduj się. Będzie warto. Wiecie co? Chuj z wami. Ty, gołębie z kaczkami. Gołębie się gryzą, kurwa. Ty, tamte się gryzą, pa. Ty, wpierdala z niej. Bo na nią poleciało. Ho. No trochę sportu, kurwa, w górę. Dobra, macie. Nie wyjdą niestety. Pa, i kurwa nagle jedzą. Wiecie co? Pierdalajcie teraz. Ja odjeżdżam. Chuja. Bym was jeszcze nakarmił za dwójkę. Pojechałbym rozmienić, jakbyście mi z ręki zjadły. Zadowoleni? Jak wam się podobało karmienie kaczek? Każdy, kto z was będzie w takich miejscach, to warto nakarmić kaczuszki. Jeszcze z miksowanymi ziarnami. Zajebista sprawa. O, to jest fajne, patrzcie. To jest gościu, to co to jest, to gościu ręcznie robił. Gościu to ręcznie wycina piłą. I to jest to po całym parku. Ciekawostka. Ciekawe, ile osób im tam jedzenie daje w ciągu, wiesz, dnia. Dobra, czat, ja już na chatę wracam. Dzięki za donatasy wszystkie, za całe wsparcie, za pobyt. Super się z wami bawiłem. Fajnie było was tu gościć. Do zobaczenia następnym razem. Życzę wam miłego dnia, a ja jedę kontynuować moją podróż. Jesteście super i nara.